Kiedy dostaliśmy marynarki tak naprawdę do pracy, bardzo się ucieszyłem, ponieważ uwielbiam kobietę w za dużych marynarkach z lat 80., z lat 90.
Tematem głównym była bielizna, nie marynarka. I <clears throat> ja tutaj się trochę pogubiłem przy twojej prezentacji. Modelka na wybiegu, na twarzy była uwodzicielską kotką, a reszta jej zachowania to był szpieg z krainy deszczowców. Słuchaj, co to było? O co chodzi?
Ja w ogóle nie jestem w stanie ocenić tego projektu, bo ja go nie widziałam tak naprawdę.
Ale dlaczego my nie możemy zobaczyć modelki bez marynarki?
Kiedy zrobiłem już bieliznę, przyszła Melisa na przymiarki, to faktycznie pojawił się pewien problem pokazania biustu. Jednakże nie ja zatrudniałem Melisę. W momencie, kiedy ja bym zatrudniał jako projektant modelkę, byłoby to w umowie zawarte, że modelka musi pokazać biust.
No dobrze, a nie chciałeś pójść na taki lekki kompromis i trochę zmodyfikować swój projekt, żeby Melissa czuła się w tym projekcie bezpieczniej i lepiej?
Tak. Myślałem przez chwilę tak naprawdę o tym, po czym doszedłem do wniosku tak naprawdę, że będę bronił tego, co zrobiłem tak naprawdę, czyli swojego projektu i nie będę wnosił do niego żadnych zmian, tylko po to, żeby usatysfakcjonować modelkę w tym wypadku.
Bardzo dobrze.
Czuję się...
Ja od strony modelki.
O, to jest najlepsza będzie wypowiedź.
Tak. Ja sądzę, że to było idealne wytłumaczenie, dlatego że nie ma takiej sytuacji, żebym poszła na fitting i w czymś się źle czuła, to projektant po prostu ubiera ten look na kimś innym. Lub jeżeli mnie bardzo lubi, albo to jest jakiś look, na którym się skupię, to faktycznie jakieś są minimalne zmiany. To jest konkurs Project Runway, to jest konkurs na twój design, więc moim zdaniem nie powinieneś go zmieniać.
Dziękuję.
I bardzo jestem dumna z ciebie, że się tego trzymałeś, bo ryzykowałeś bardzo dużo, bo moglibyśmy cię bardzo łatwo i możemy jeszcze nadal w sumie zdyskwalifikować.
Rozumiem.
Więc słuchajcie, no jedynym wyjściem jest chyba przebranie innej modelki w ten.
Proporcjami, nie wiem, Tamara?
Tamara, zgodzisz się, żeby się na moment przebrać?
Zgodzisz się? Projektantom i modelkom dziękujemy.
Tylko wiesz, to będzie miał problem, ponieważ jesteś dużo wyższa od niej, więc boję się...
No właśnie, a nie chcesz drobniejszej modelki?
Mam...
Weź.
Słuchajcie, czy jest możliwość jakiejś drobniejszej modelki, która by się zgodziła pokazać, ponieważ między Tamarą a... Słuchajcie, ja nikogo nie chcę zmuszać.
No, możesz iść?
Ale tylko dla projektantów?
Tak.
Dobra, ja mogę.
Tak, spokojnie.
Chcę pomóc Serafinowi w tej sytuacji, bo walczę o dużo, prawda? Ale ja mam czarne stringi, ja nie wiem, czy to w ogóle będzie widać.
Tak? Dobra, to założymy na czarne stringi, po prostu jest sytuacja ekstremalna.
Zwłaszcza, że patrz, ja robię.
Nie warto nic robić wbrew sobie i dlatego ja też nie chciałam nic takiego robić. Chciałam zrobić tak, jak będę się z tym dobrze czuła.
Mam za długi tułów, bez kitu mówię.
I to było moje zdanie, tak?
Nie pasuje nic?
Moja decyzja i nic by jej nie zmieniło.
Nie pasuje nic?
No, Magda! Dajesz, mam za długi tułów. Nie, dobra, już zdejmij, już dobra, bo już będzie komplikacja. Ja cię trzymam, rozumiesz? Ej,
Ej, niżej, niżej!
To możecie mi pomóc, bo nie ogarnę dwóch lasek, sorry.
Pomóc ci upiąć to na niej?
Wiesz co, myślę, że dam radę, zaraz zobaczymy. Tak, dziękuję bardzo.
Doświadczenie tutaj.
Czekaj, damy Kubie. Kuba! Jestem do przodu, jeden no doświadczenie.
Bo Magda jako modelka jest świetna, więc na pewno mu pomoże. Myślę, że Magda uratowała projekt Serafina. To pomogło mu obronić swoją wizję i mam nadzieję przejść dalej do programu.